Mały update w sprawie C C K. Dalej na podnośniku, ale proszę, beleczka siedzi. E, finalnie zamówiłem nową belkę po regeneracji. E, tamta, która była, nie nadawała się do użytku i niestety e, wprasowałem tuleje sztywne, a i taki pomysł na dwa amortyzatory z jednej strony seryjne. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jak się nie sprawdzi, to powrócimy do pojedynczych. Belka jest z R C K. Przy okazji e, kompletny wydech też już jest. Pozostaje tylko podłączyć sondy do wtyczek i gotowe. Idźmy dalej. Przednie hamulce, zmieniona średnica dwa na dwieście osiemdziesiąt trzy milimetry. No i zmienione sprężyny na y, niższe Sparco. Mam sprężynki, to jest ta, która była. Y, Ktoś założył nie taką, jaka powinna być, bo strasznie przód wysoko stał, ale przyjechały lepsze, niebieściutkie. No i troszkę będzie przód niżej stał. Zobaczymy, jak wyjdzie to na samochodzie. Napis na drzwiach zobowiązuje i teraz trzeba coś pomyśleć o jakiejś krótkiej, fajnej skrzyni, żeby się to lepiej odpychało. Tylna klapa niestety waży sporo. Mnóstwo obchali tutaj poprzeczek i zawiasów, wsporników. Nie wiem, co się uda z tym zrobić. Najchętniej zamówiłbym, yy, klapy z włókna szklanego z Francji. Zobaczymy, może się uda, wtedy byłby duży zysk na masie.